Witam Państwa serdecznie w copiątkowym grilowaniu z Pomorską. W dzisiejszym dniu będziemy przyrządzać pstrąga z grilla z tościkami z czosnkowymi. Będziemy potrzebować tak, całego pstrąga, czosnek świeży, młody, pieprz, masełko, sól, zioła prowansalskie i pieprz cytrynowy. Pstrąga bierzemy, uprzednio wcześniej filetujemy calutkiego do czystości. Nic nie wycinamy, zostawiamy, ewentualnie można przyciąć płetwy, jeżeli komuś przeszkadzają. Kręgosłup możemy odciąć jak najbardziej, ponieważ będziemy nacinać go wzdłuż, tak? O, bardzo proszę. Pstrąga przyprawiamy solą, pieprzem cytrynowym, ziołami prowansalskimi i pieprzem zwykłym. Pstrąga nacinamy wzdłuż kręgosłupa, tak około 10 cm. Tak. I do środka wkładamy masełko. Tak. Ok. Następnie możemy zamknąć go w folii, żeby jak masło się rozpuści, to nie wyciekło całe i żeby pstrąg nie został nam na ruszcie. O. No. I proszę. Następnie bierzemy młody czosnek, nacinamy go w poprzek i również układamy na grillu ząbkami do środka. Tak, z brzegu, żeby się nie spalił, zanim pstrąg dojdzie, to trochę potrwa. Chlebek, który uprzednio sobie przygotowaliśmy, natrzemy czosnkiem. O, jednym. To młody, więc będzie wypadał tak czy siak. O, elegancko. Można zostawić go, potem posiekać czy cokolwiek. Pstrąga zdejmiemy sobie na deseczkę. O, pomożemy sobie. Tak.
Tak. I o. Udekorujemy sobie małym kwiatkiem, powiedzmy niecierpek. Weźmiemy, zabierzemy o cytrynkę. Nasze tościki już są gotowe. Raz, dwa, trzy. O, bardzo ładnie. Paseczki chrupiące. Myślę, że przekroimy. O, raz, dwa, trzy. O. O. I gotowy. Myślę, że nasz pstrąg grillowany w ziołach z tościkami czosnkowymi jest gotowy i życzę Państwu smacznego.